Mirjana, jedna z widzących z MEDJUGORJE, napisała list do papieża zaraz po rozmowie z Mirjaną na temat dziesiątej i ostatniej tajemnicy objawień. W tym liście wspomniano daty, kiedy niektóre z tych tajemnic się spełnią. Światowe elity buntują się przeciwko boskiemu planowi dla ludzkości. Od pierwszych chwil objawień Królowa Pokoju ostrzegała, że nadejdzie czas, gdy Zachód będzie postępował technologicznie, ale oddali się od Boga, działając tak, jakby był samym Stwórcą. Obecnie wiele znaków tej przepowiedni się realizuje i rozprzestrzenia na całym świecie.
Przeżywamy globalne transformacje.
Elity ekonomiczne dążą do przekształcenia świata i samego człowieka, twierdząc, że tworzą bardziej wydajne społeczeństwo. Wszystkie globalne wydarzenia na dużą skalę są związane z tym projektem. Jakie są ich intencje? Jak to wpłynie na większość ludzi? Celem globalistycznych elit jest reformowanie społeczeństwa poprzez technologię, z myślą wyłącznie o swoich interesach. To nie jest teoria spiskowa, ale cel otwarcie broniony przez organizacje takie jak Światowe Forum Ekonomiczne, które już wdrażają swoje propozycje. Obecne przemiany, których jesteśmy świadkami, są częścią tego wielkiego planu przekształcania ludzkości. Stoimy w obliczu bezprecedensowej rewolucji, w której człowiek zostaje zepchnięty na dalszy plan. Elity twierdzą, że technologia powinna być priorytetem i że ona zmieni człowieka. Takie aspekty, jak sztuczna inteligencja, robotyka, internet, pojazdy autonomiczne, druk 3D, nanotechnologia i biotechnologia są w centrum tej rewolucji. Celem jest taki postęp w technologii, aby bariery między fizycznym, cyfrowym i biologicznym zanikły. Yuval Harari, jeden z głównych myślicieli stojących za tą ideą, argumentuje, że ludzka dusza nie istnieje jako coś boskiego, lecz jest tylko zbiorem algorytmów biochemicznych, które ewoluowały przez miliony lat. Twierdzi on, że biotechnologia i infotechnologia dadzą nam moc przekształcania samych siebie. Jednakże, w objawieniach w MEDJUGORJE, Maryja Panna ostrzegała przed niebezpieczeństwami związanymi z tym odłączeniem od wiary. Ostrzegała przed porzuceniem krzyża i akceptacją pogańskiego stylu życia, a wielu z nas jest tego świadomych, ponieważ doświadczamy tej rzeczywistości na co dzień. Ten nowy świat, dążony przez globalne elity, jest tym, przed czym Matka Boża ostrzegała przez lata. Ostrzegła nas, że Zachód będzie postępował, ale bez Boga, i że będzie działał jak własny Stwórca. Obecnie widzimy spełnienie tego ostrzeżenia.
Ojciec Livio z Radia Maryja wielokrotnie mówił, że to jest czas szatana, okres wielkiego ucisku. Apokalipsa rozgrywa się przed nami, z oczywistymi znakami dla tych, którzy mają pokorę, aby je dostrzec. Zbliżamy się do wielkiej kary. Mirjana, jedna z widzących z Medjugorje, stwierdziła, że udręk nie da się uniknąć. Wielokrotnie mówiła o czasie, kiedy otrzymała szczegółowe informacje na temat przyszłości. Matka Boża jednak zapewniła ją, że Bóg jest miłosierny i kocha nas, ale przyznała, że bała się, gdy otrzymywała objawienia. Następnie modliła się, prosząc o miłosierdzie dla ludzkości. Matka Boża zachęca wszystkich do wzmocnienia swojej wiary w tym okresie i do zintensyfikowania swoich modlitw, ponieważ to dzięki nim możemy przygotować się na przyszłe wyzwania. W wywiadzie dla Radia Maryja ojciec Livio zapytał Mirjanę o tajemnice, które jej powierzono i jak one ją dotykają. Chciał wiedzieć, co mogłaby przekazać światu na temat tych trudnych objawień. Mirjana odpowiedziała, że modliła się dużo, aby kary i udręki zostały zminimalizowane, stwierdzając, że modlitwy i post mogą złagodzić plany Boga, ale nie mogą ich całkowicie wyeliminować. Ludzkość, według niej, doszła do punktu, w którym wielu ludzi uwielbia samych siebie i obraża Boga. Boska cierpliwość się wyczerpuje. Znany mariolog René Laurent, po rozmowie z Mirjaną, napisał ważny list do papieża Jana Pawła II, dzieląc się wszystkim, co zostało mu objawione. W liście wspomniano, że 25 grudnia 1982 roku, podczas objawienia, Matka Boża powierzyła Mirjanie dziesiątą i ostatnią tajemnicę, a także ujawniła daty, kiedy te tajemnice się spełnią. Mirjana otrzymała wiele szczegółowych informacji o przyszłości, znacznie więcej niż zostało udostępnione innym widzącym. W wywiadzie z 1983 roku powiedziała, że Maryja Panna poleciła jej modlić się za niewierzących, ponieważ nastąpi skrucha, ale dla wielu będzie za późno. Opisała pierwszą tajemnicę, objawioną w formie wizji, w której ziemia była spustoszona, a w niektórych regionach świata wystąpiły wielkie wstrząsy. Mirjana, ze łzami w oczach, zapytała Matkę Bożą, dlaczego to dzieje się tak wcześnie? Odpowiedź była jasna. Na świecie jest zbyt wiele grzechu, a Bóg nie może już tolerować zła, które rządzi ludzkim sercem. Obserwuj, co ludzie robią wokół ciebie, a wtedy zrozumiesz.
Objawienia wskazują na trudne czasy, ale jak zawsze Matka Boża przypomina nam o swojej ochronnej obecności i o tym, że Jezus przyjdzie, aby zabrać nas do nieba. Dlatego nie powinniśmy bać się tajemnic, ale żyć przesłaniami Matki Bożej z wiarą i otwartym sercem. Wciąż jest czas na nawrócenie. Jezus nadal wzywa wszystkich do nawrócenia, dopóki trwa czas Bożej łaski. Królowa Pokoju podkreśla, że jest przy nas, gotowa wstawiać się za nami i prowadzić nas, aż jej Syn Jezus powróci jako Król, zgodnie z tym, co opisano w Piśmie Świętym. Przesłania z Medjugorje nadal przypominają nam o znaczeniu modlitwy i wiary. Ważne jest, abyśmy byli duchowo przygotowani, ponieważ trudne czasy, o których mówiła Matka Boża, są coraz bliżej. Ludzie będą błagać swoich braci i opłakiwać życie, które przeżyli bez Boga. Będą się żałować, ale będzie już za późno. To właśnie Matka Boża objawiła w wizji Mirjanie. W tym momencie Maryja pokazała jej pierwszą tajemnicę, jakby to był film. Ziemia była zniszczona, a niektóre regiony świata przechodziły wielkie wstrząsy. Na widok tego Mirjana zaczęła płakać i zapytała, dlaczego to wydarzy się tak wcześnie? Królowa Pokoju odpowiedziała, na świecie jest zbyt wiele grzechów. Bóg nie może już dłużej tolerować zła, które rządzi ludzkim sercem. Rozejrzyj się wokół i zobacz, co ludzie robią, a wtedy zrozumiesz. Tajemnice ujawniają trudną przyszłość, ale Matka Boża zawsze przypomina nam, że jest z nami i że jej Syn, Jezus, poprowadzi nas do nieba. Dlatego prosi nas, abyśmy nie skupiali się na tajemnicach, ale żyli jej przesłaniami z czystym sercem. Wciąż jest czas na nawrócenie. Jeszcze nie jest za późno. Jezus nadal wzywa wszystkich do nawrócenia, dopóki trwa czas Jego łaski. Kiedy nadejdzie czas, Jezus przyjdzie jako Król do swojego Kościoła, dokładnie tak, jak opisano to w Piśmie Świętym. Królowa Pokoju zapewnia nas, że nigdy nas nie opuszcza, zawsze jest przy nas i słyszy nasze błagania. Jej przesłania nadal są aktualne i mają ogromne znaczenie, dopóki wszystko, co zostało przepowiedziane, się nie spełni. 25 czerwca 2020 roku Matka Boża powiedziała: Drogie dzieci, słyszę wasze wołania i modlitwy i wstawiam się za wami przed moim Synem Jezusem, który jest drogą, prawdą i życiem. Wróćcie do modlitwy, dzieci, i otwórzcie swoje serca w tym czasie łaski. Wasze życie przemija, a bez Boga nie ma ono sensu. Dlatego jestem tu z wami, aby prowadzić was ku świętości życia, aby każdy z was mógł odkryć prawdziwą radość życia.
Kocham was, moje dzieci, i błogosławię was moim macierzyńskim błogosławieństwem.
Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie. Kiedy Mirjana, wizjonerka z Medjugorje, otrzymała wiedzę o tym, co wydarzy się na świecie, powiedziała: modliłam się, aby kary i udręki ludzkości zostały zmniejszone, ale rozumiem, że kary nie mogą być całkowicie uniknięte. Nie można uniknąć udręk, powiedziała. To, co nam pozostaje, to modlitwa, intensyfikowanie naszych modlitw i nie lękanie się tego, co ma nadejść, ponieważ nasze wyzwolenie jest bliskie. Jezus powraca, a my musimy pozostać silni w wierze, aby osiągnąć niebo. Książki wyjaśniające te czasy i znaczenie przesłań z Fatimy mogą pomóc nam pogłębić naszą wiedzę i nasilić modlitwę. Jedna z takich książek jest dostępna pod linkiem w opisie tego filmu oraz w przypiętych komentarzach. Klikając w link, możesz nabyć ten materiał, który będzie wielką pomocą duchową. Chciałbym również podziękować wszystkim subskrybentom kanału, a w szczególności Tobie, który udostępniasz nasze filmy. Kontynuuj dzielenie się nimi, aby więcej osób mogło poznać te prawdy i być przygotowanymi na to, co nadchodzi. Wiele osób wciąż nie zna tych przesłań i potrzebuje ewangelizacji. Jeśli nie jesteś jeszcze subskrybentem, zapraszam Cię do subskrypcji kanału i dołączenia do tej wspólnoty, która stara się żyć w wierze w Chrystusa Króla. Jak powiedziała Matka Boża, na koniec moje niepokalane serce zatriumfuje.